Dobry wieczór. Witam Was wszystkich na nowym cyklu Wiech na dobranoc. Kim był Wiech, nie każdy wie. To jest moja książka, która mi towarzyszyła w dzieciństwie, kiedy mieszkałam jeszcze w Bydgoszczy. Nie znałam Warszawy, ale dzięki niemu poznawałam, chociaż nie miałam pojęcia nawet, gdzie są Bielany. Zbiór fantastycznych felietonów, krótkich, opisujących mieszkańców powojennej Warszawy, z powojenną gwarą, z powojennymi przyzwyczajeniami, brakiem łazienek i różnymi innymi brakami. Pierwszy felieton z cyklu Śmiech śmiechem, bo jakże zacne i wesołe, ma tytuł Na półmisku. Opowiada, no zresztą sami posłuchajcie, ale jest tam też o mydle, które towarzyszy nam w tych czasach bardzo często. Zapraszam. Zostałem się, proszę obywateli szanownych, trafonkowo na dyrektora hotelu i to w swoim własnym mieszkaniu na Szmulkach. A zaczęło się od tego, że przyjechała do nas z Grójca spalona ciocia Wężykowa. Rzecz jasna, że trzeba było familiantkę przyjąć. To też wpuściłem, ma się rozumieć, ciocię, do łóżka na swoje miejsce od ściany, a sam przeniosłem się na ziemię do szwagra Piekutoszczaka, którym ten także samo, jako spalony, mieszka u nas pod stołem. Po cioci Wężykowej nadleciał ze Skierniewic, czyli też inszego łowicza, kum Gieni niejaki Szczurkowski z żoną, teściową i sześciorgiem dzieci. No to nie było inszej rady, tylko musieliśmy się ze szwagrem przenieść do szafy. Powodziło nam się tam nie najgorzej, bo Gienia trzymała w szafie gąsior leczniczego spirytusu. To się zawsze pociągało po setuchnie do poduszki. Bogiem a prawdą spirytus był na mrówkach w charakterze lekarstwa na reumatyzm, ale przypisowe siłę posiadał. Szwagier troszkę narzekał, że mrówki po ciemku łyka, ale światła bojeliśmy się zapalać, żeby geniuchna co i jak jest nie sporutowała. No i żyło się jak ciemogie. Ciasno nam się zrobiło dopiero w ten czas, jak wrócił z Niemiec koleżka braciszka żony, rączka Alojzy z kozą. Na razie zrobiliśmy propozycję, żeby koza mieszkała na podwórku koło śmietnika, ale ten ów Rączka obraził się o to i zaznaczył, że ani jednę minutę z nią się rozstać nie może, bo to jest koza pamiątkowa. W Pruszkowie w obozie z nim była, całe Niemcy zjeździli tam i nazad i teraz spod Berlina zapychają. Znakiem tego nie może się zgodzić, żeby ją kto z podwórka przyuważył. A detalicznie stworzenie jest wesołe i w krótkim czasie wszyscy go polubieją.
W taki sposób musieliśmy przyjąć kozę do towarzystwa. Wesoła ona cholera faktycznie była. Zaraz pierwszej nocy pół materaca spod Gieni wyżarła i ciocię wężyk za wieczne ondulacje zębami chapła, bo myślała, że to siano, ale najgorsze było, że drobne miała. Po trzech dniach wszyscy się drapali jak najęte. Święta szli, a tu się wykąpać nie było gdzie, bo szkopy wszystkie kąpiele swajczyli. W ten czas szwagier zaznacza, że w domu nam rzymską łaźnię wyszykuje, tylko potrzebna balia i konewka. Konewkę pożyczyło się od dozorcego, ale bali nie było, bo Gienia wywiozła ją przed powstaniem z inszymi rzeczami do Warszawy, żeby było bezpieczniej. Z większych naczyń został nam się tylko półmisek. Obejrzał go szwagier i mówi, że będzie ciut, ciut za ciasny, ale obleci, skoro jeśli Gienia na nim galaretę z sześciu wieprzowych nóżek nieraz studziła. W Wielki Czwartek nagotował szwagier wody. Uwiązał konewkę na haku przy suficie, do dziobka przyczepił sznurek, pod spodem półmisek ustawił i mówi, że rzymska łaźnia gotowa i żebyśmy się klienci w ogonku ustawili. Ale nikt nie chciał. Obsztorcowali tylko szwagra na perłowo i wyszli z domu. Ja sam jeden się zostałem i myślę sobie, spróbuję tego wynalazku, bo faktycznie czystość to zdrowie. Rozebrałem się, ma się rozumieć, do rosołu, wlazłem na półmisek, ale się gibam, w nogi mnie ciasno, bo co wieprzowe, to nie moje odpowiedzialne trzydziesty drugi numer. Ale nic, wręcza mi szwagier mydło i mówi: szoruj, Walerek, łeb, a jak namydlisz fest, powiedz mnie, to za sznurek pociągnę, woda poleci, mydło się spłucze i tak po kawałku cały się umyjesz jak lalka. A no dobra, mydlę, mydlę i widzę, że będzie dosyć, bo cały się w pianie znajduje i znakiem tego mówię: Oleś, ciąg za sznurek. Czekam, a tu woda nie leci. Krzyczę raz i drugi, nic. Obcieram oczy, oglądam się, nie ma szwagra. Oleś do wielkiej anielki gdzieś się podział. A szwagier z sieniem nie odpowiada, żebym poczekał troszkę, bo jest zajęty. Komitet domowy przyszedł sprawdzić, czy my za dużo luzu nie mamy w mieszkaniu i on musi wszystkich lokatorów wymienić po nazwisku. Ja tu stoję, goły na półmisku, nogi mnie się trzęsą, dreszczy dostałem, a on się komitetem przekomarza. Czekałem jeszcze troszkę, ale już dłużej nie mogę, bo na dobitek mydło zaczęło mnie w oczy szczypać, to też wołam: wpuść komitet do mieszkania. Nie mogę, bo damski, prezes i cztery sekretarki, i dawaj dalej wyszczególniać. A tu jak mnie nie rąbną mydliny w jedno oko, jak nie poprawią w drugie, wszystkie gwiazdy mnie się pokazali, wyszłem z nerw i krzyknąłem: o rany, jak mnie mydło gryzie, ratonko! Zlitował się szwagier, wleciał do pokoju, pociągnął za sznurek I myślałem, że skonam, jak mnie wody na łeb nalał. Ukrop to był ze sto dwadzieścia stopni w cieniu, zleciałem, ma się rozumieć, z półmiska na podłogę, podrywam się i chodu spod konewki, ale wskoczyłem na kawałek mydła i jadę na nim jak na łyżwie. Wybiłem głową filąg i wpadłem między komitet. Prezesowa zemglała, reszta komitetu gazu przed siebie. Na dobitek koza wyskoczyła ze strachu przez okno i wpadła na milicjanta, którym zestawił dwa protokoły o zabradziażenie spokoju publicznego i o wyobrażenie moralności. Ale za to jestem czyściutki jak nowonarodzony pentak. Przy święconym jajeczku wszystkie moje lokatorzy tak się drapali, że życzeń religijnych nie można było składać, bo co i raz żółtko komuś z widelca spadało, a ja nic. Każden mnie zazdrościł i same teraz względem tego tygodnia czystości mają konewkę od dozorcego pożyczyć, tylko że Gienia będzie stała przy sznurku, bo szwagier jest raptus i znowu może zapomnieć zimnej wody do ukropu dolać.